Dzień dobry, witam w następnej części poradnika dotyczącego użytkowania oprogramowania Ultimaker Cura, czyli tego slicera, którego będziemy używali do tego, aby wygenerować kod zrozumiały dla drukarki. Ja się nazywam Łukasz Gierek i dzisiaj będę miał przyjemność wprowadzić Państwa właśnie w tajniki tego oprogramowania. A dzisiaj będziemy konfigurowali parametry drukarki Banach do tego, aby móc ją w jakiś sposób tutaj zasymulować. Pierwsza część będzie dotyczyła nowego profilu drukarki, a następna część tego poradnika będzie dotyczyła ustawień tego profilu, żeby nie tracić czasu i żeby rzeczywiście ten materiał dydaktycznie zajął nam maksymalnie 5 minut, to rozpoczynamy. Aby dodać nową drukarkę, wystarczy, że klikną Państwo tutaj na przycisk Nowa drukarka lub Add Printer i mamy tutaj do wyboru Manage Printers, czyli wybierz jedną z zdefiniowanych drukarek lub też po prostu dodaj drukarkę. Nie ma różnicy, co Państwo wybiorą. Ja najpierw pokażę tą pierwszą opcję Add Printer. Dostaniemy taki ekran, w którym będziemy mogli wybrać, czy będzie to drukarka sieciowa, wyszukiwana po adresie IP na przykład, albo po chmurze, którą mamy gdzieś tutaj zdefiniowaną, lub też drukarka, która jest podłączona za pomocą innego sposobu, czyli na przykład po prostu przy pomocy przenoszenia karty microSD albo pendrive'a. Zamknę teraz ten panel, dokładnie w to samo miejsce wejdę tutaj, czyli jeżeli wejdę sobie tutaj w tym miejscu Add New, to dostanę znowu to samo menu, które dostałem klikając ten poprzedni wybór, który dokonałem. Ja wybieram sobie Add Non-Networked Printer, czyli dodaj drukarkę niesieciową, taką stacjonarną. Mam tutaj drukarki Ultimaker BV, czyli jest to drukarki firmy Ultimaker, ale jak sobie zjadę troszkę niżej, to mam tutaj taką pierwszą opcję, która się nazywa Custom i w opcji Custom my wybieramy Custom FFF Printer i nadajemy jej nazwę. To miejsce, jeżeli Państwo pominą i klikną na przycisk Add, to doda się tutaj drukarka Custom FFF Printer i będzie miała taką nazwę. Ale nasza drukarka ma swoją nazwę, ona się nazywa Banach School, więc ja sobie po prostu wprowadzę tą dokładnie tą nazwę, czyli nazwę naszej drukarki Banach School i kliknę na przycisk Add. Po kliknięciu na przycisk Add pokazuje mi się teraz taki panel, w którym będę mógł ustawieniami tej drukarki. Ja nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, ja zamknę na sekundkę te dwa elementy. Wcześniej, zresztą na początku może skasuję, bo o tym też nie powiedziałem, przejdę do Manage Printers i ją delikatnie mówiąc usunę za pomocą tego panelu, kliknę na Remove.
I chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na wygląd tej drukarki domyślnej, która u mnie była. Ona ma taką dziwną podstawę z napisem Ultimaker S5. Ta podstawa jest tak w kształcie, powiedzmy, litery O, teraz będzie w kształcie litery L, natomiast ja po dodaniu tej nowej drukarki otrzymam jej inną symulację. Czyli jeszcze raz, nowa drukarka, Add Printer, Add Non-Networked Printer. Wybieram sobie tutaj w tym miejscu opcję Custom. W opcji Custom, Custom FFF, nazywam ją Banach School, tutaj w prawym okienku i klikam na przycisk Add. Teraz proszę spojrzeć, że tutaj jeszcze Państwo widzą taki zarys tej drukarki. Po kliknięciu na przycisk Add drukarka została dodana, ale ona jest dużo mniejsza i troszkę inna niż ta, którą mamy rzeczywiście u siebie w sali lub też w jakimś innej przestrzeni, w której są nasze drukarki. Mamy tutaj do czynienia z takimi dwoma sekcjami, printer i extruder, i z tych dwóch sekcji będziemy rzeczywiście korzystali. W pierwszym oknie X-width dajemy tutaj nie 100, tylko 200, bo taka jest szerokość osi X. Dalej nadajemy tutaj, proszę zobaczyć, że nasz układ już się tutaj zmienił. Nadajemy tutaj w drugiej opcji znowu nie 100, tylko 200, czyli tak jakby głębokość będzie to 200 na 200. I teraz pozostaje nam podanie wysokości, na której nasza drukarka będzie pracowała. W przypadku drukarki Banach jest to 210 mm. 20, 20 na 21. Następnie musimy tutaj zaznaczyć sobie opcję Heated Bed, czyli podgrzewany stół, tak aby był on aktywny, bo rzeczywiście drukarka Banach 3D rzeczywiście ma podgrzewany stół i nadajemy tutaj parametry punktu zerowego. To jest taki punkt startowy naszej drukarki. Mamy tutaj domyślnie x na minus 20, y na minus 20, a my musimy po prostu powstawiać w tym miejscu same zera. Dojeżdżamy tak o, tu jeszcze nam 0 nie znikło. Dojeżdżamy tak do pozycji gantry height. Jest to nic innego jak wysokość suwnicy, którą musimy zmienić na 200 mm, czyli na 20 cm. Ilość ekstruderów, czyli ilość głowic zostaje tutaj zupełnie bez zmian, czyli jest to 1. I dalej mamy takie parametry, które są dosyć ważne. Są to parametry startowe G-code'ów i końcowe G-code'ów. Co to są te G-cody? G-cody jest to nic innego jak parametr, który będzie parametrem tak jakby ustawień domyślnych drukarki, takiego technicznego języka. Bo my dzisiaj, wprowadzając model 3D do naszego slicera i klikając na przycisk Prepare albo, nie wiem, Slicing, czy tam cokolwiek innego, w zależności od tego, jakiego slicera używamy, tworzy nam się taki specyficzny kod, który jest zapisany właśnie w języku G-code i on jest tutaj. Musimy te parametry pozmieniać. Ale skąd wziąć te parametry, będzie o tym w następnym filmie.